Promocja opon Kleber. Kleber. Wpłacasz 30% i jeździsz spokojnie o wszystko. Kleber. Kleber. Znak dobrego wyboru.
A trzy życzenia?
Słucham, co mogę dla ciebie zrobić?
Taką wolność daje jeden bank. Ten, w którym oprocentowanie jest kilkakrotnie wyższe niż w tradycyjnych bankach. Nie zwlekaj, załóż konto w mBanku.
Cześć, mówi Gulczas. Mam dla Was dzisiaj niesamowitą niespodziankę. Kasetę wideo i płytę DVD z filmem o mnie i o moich przyjaciołach zatytułowanym Gulczas, a jak myślisz? Ta niezwykła komedia akcji przyciągnęła do sal kinowych, słuchajcie, niewiarygodne, ponad 400 tysięcy widzów i była w Polsce jednym z największych hitów filmowych 2001. Od dziś ten film możecie dołączyć do swojej domowej kolekcji na kasecie VHS i na płycie DVD. A co najważniejsze, dzięki temu filmowi możecie po raz kolejny spotkać się ze swoimi ulubieńcami z pierwszej edycji Big Brother. Klaudiusz, Janusz, Monika, Sebastian, Alicja, Gosia, Karolina, Grześ, Manuela oraz ja, Piotr Gulczyński. Zapraszamy naprawdę na super zabawę. Motocykle, motorówki, żaglówki, awantury, super balangi, super dziewczyny. Do tego niezwykłe przygody, popisy kaskaderskie i moc naprawdę mocnych tekstów. To wszystko zobaczycie w filmie Gulczas, a jak myślisz? Uwaga, kasety VHS i płyty DVD z filmem Gulczas, a jak myślisz dostępne są jedynie w telezakupach Mango. Nie kupicie kasety i płyty DVD z tym filmem nigdzie indziej. A warto zobaczyć. Posłuchajcie, Karolina ucieka z domu, śledzi ją seryjny morderca. Tylko Grześ może uratować Karolinie życie. Monika, jak to Monika, łamie serca ważnym personom. Alicja jako agent tajnych służb rządowych rozpracowuje groźny gang. Janusz udowadnia, że nie warto zadzierać ze Strażą Miejską, a na Klaudiusza w filmie jak w życiu. Zawsze mogę liczyć. Przygód reszty naszej paczki z Big Brothera nie zdradzam. Zobaczycie sami. Ceny kaset VHS i płyt DVD z filmem Gulczas, a jak myślisz, są cały czas widoczne na ekranach waszych telewizorów. Jest tam również numer telefonu do firmy Mango, pod którym możecie złożyć zamówienie. Nie zwlekajcie. Do każdego zamówienia dołączony jest ode mnie prezent. Jest to gadżet z programu Big Brother. A co dokładnie? Niech to zostanie niespodzianką. Pozdrowienia.
Wyznania, które zmieniają całe życie.
Spaliśmy ze sobą.
Bolesne rozstania.
Zrywasz ze mną? Chyba tak.
Zamieszanie w uczuciach.
Rozumiesz, że zostaniemy tylko przyjaciółmi? Jasne.
Nie zawsze można od razu znaleźć szczęście w miłości. Czasem trzeba zrobić najpierw kilka głupstw. Serial Jack i Jill. Dziś o 19:05 w Siódemce.
Pewnego dnia pojawiła się ona. Stała się kimś więcej niż tylko opiekunką do dzieci.
On cię nie kocha, on kocha mnie. Odejdź.
Zmieniła życie całej rodziny. Na zawsze zburzyła spokój.
Myślę, że to wystarczy.
Dziewczyna na lato. Dziś o 20:00 w siódemce. Skandalizujące romanse.
W rolach głównych szef i jedna z naszych krupierek.
Oszustwa.
Dokłada karty. Jesteś zawieszona na czas dochodzenia.
Kłótnie.
Ty draniu.
W tej posiadłości wydarzyło się już niejedno.
Jeśli ją sprzedam, co będę robił? Będziesz urządzony na resztę życia.
Serial Zatoka Marlina. W środę o 22:30 w siódemce.